Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Artur Sierocki. Dzisiaj zapraszam Was na krótki odcinek na temat śnienia. Przypomnijmy sobie raz jeszcze parę kwestii, które są związane właśnie z tym tematem. Zaczynając od tego, że żyjemy w czasach multiversum, nakładających się na siebie wymiarów różnych rzeczywistości, które zwłaszcza w tym miesiącu będą zauważalne, odczuwalne nawet przez najbliższe 2-3 miesiące. To również będzie miało wpływ silny na nasze sny, naszą kreację, asertywność, kreatywność, poprzez również ścieranie się granic rzeczywistości, wymiarów z różnych galaktyk, częstotliwości wielowymiarowych, a na to się też składa nasze życie, tak? Sami jesteśmy wielowymiarowi, składamy się z różnych ośrodków energetycznych, z różnych poziomów świadomości, percepcji. Każdy człowiek jest niejako indywidualnym światem i te światy będą coraz bardziej się nakładać w tych miesiącach, przenikać siebie wzajemnie. Będzie to miało również wpływ na masową świadomość. Uzdrawianiem oraz jasnowidzeniem zajmuję się już od dłuższego czasu. Można powiedzieć, że od czasu swojego wczesnego dzieciństwa, bycia też nastolatkiem, silnie eksperymentowałem, praktykowałem ze snami bez dodatkowych używek i środków psychoaktywnych. Głównie to była praktyka, interpretacja snów, próba rozkodowywania snów i zrozumienia, jak te płaszczyzny się przenikają. I tutaj też postaram się do tego odnieść. Jednym z takich ważnych aspektów akurat tego czasu jest to, że niektórzy twierdzą, i ja również mogę odnieść się do tego tematu w podobny sposób, że świadome śnienie lub po prostu śnienie głębokie może powodować, że doświadczamy poczucia wcielania się w jakąś postać, rolę, sytuację, czy to w grze komputerowej, w filmie, czy to tak abstrakcyjną postać i scenariusz, który trudno byłoby nam sobie w tym momencie wyobrazić, tym bardziej ze sobą utożsamić w danym momencie. I takie scenariusze rzeczywistości, przeżywania jakiegoś rodzaju filmu, gdzie czujesz się postacią w danej sytuacji, która w żaden sposób nie przypomina ci też tej sytuacji w życiu na co dzień, lub też ze względu na twoje zdolności, zainteresowania, trochę nawiązuję, można stwierdzić, że często mamy tak głębokie sny, których często nie pamiętamy, ale kiedy je pamiętamy, mamy wrażenie tak, jakbyśmy przeżyli pewne życie tam.
Pewien intensywny fragment swojej tożsamości, jakbyśmy zebrali pewne doświadczenia, przeżycia, które są takim wycinkiem, a przy tych głębszych snach, bardziej wyrazistych, mogą stanowić poczucie, jakbyśmy przeżyli życie w czasie śnienia. W pracy ze snami możemy wymienić kilka bardzo ważnych elementów. Pierwsze, prowadzenie dziennika snów z datą, dokładnym opisem przeżyć, doświadczeń, a nawet przemyśleń, co może pomóc na zapamiętywanie snów. To może naprawdę pomóc systematyczne ich spisywanie oraz spisywanie stanu naszego umysłu, poczucia, jakie wzbudził w nas ten sen, zapamiętania jak największej ilości symboliki, która była z nim związana. Następną rzeczą jest niejedzenie posiłków <clears throat> przynajmniej 4 godziny przed snem, 4-5 godzin przed snem, wywietrzenie pokoju czy salonu, w którym śpimy, wypicie szklanki wody, może być nisko zmineralizowanej, z intencją <clears throat> na przykład na śnienie świadome lub głębszy stan, bardziej wyrazisty śnienia. Samo już skupienie uwagi na snach wywołuje w naszym układzie nerwowym stopniowe impulsy, które przypominają fale na jeziorze czy na morzu, która <clears throat> rozchodzi się, pobudzając odpowiednie układy w naszym mózgu oraz hormony, w tym szyszynkę, żebyśmy częściej przeżywali stan głębszego śnienia i częstszą bądź bardziej długotrwałą fazę REM, w której to właśnie to śnienie jest bardziej wyraziste, bardziej doświadczalne, często innego pokroju sny bądź <clears throat> próby zaśnięcia bez przeżywania głębszego tego stanu REM powoduje, że też nie doświadczamy takiego głębszego spokoju, relaksu, regeneracji. Bywało u Was tak, że pracowaliście tak dużo, że ze zmęczenia fizycznego nie mogliście zasnąć? No właśnie, dlatego że napięcia, które tworzą się w ciele, w naszym umyśle, w naszych emocjach, mogą powodować <clears throat> trudności z wchodzeniem w głębszy stan świadomości poprzez śnienie lub możliwości do autoregeneracji naszego organizmu. Ze względu również na to zjawisko, przecież bardzo dużą część naszego życia śpimy. Powiedzmy, że standardowo przeciętny Polak, przeciętna osoba śpi <clears throat> od 6 do 8 godzin. Zwykle to jest nawet 8 do 10 godzin.
Zobaczcie, jaki to jest długi okres czasu, jeśli chodzi o naszą regenerację, jeśli chodzi o fragment naszej tożsamości. Jaki byłby sens, jeśli świat snów istniałby tylko po to, żebyśmy przeżywali nasze emocje, żebyśmy bawili się w naszej podświadomości, odkrywali siebie <clears throat> i naszą percepcję, którą nasz umysł świadomy może różnych obrazów, odczuć nie zarejestrował, bo my mamy skupioną uwagę na konkretnych rzeczach w życiu w danym momencie, ale nasz umysł, nasz mózg rejestruje dużo więcej. Więc sny i stan śnienia, zwłaszcza ta faza REM i śnienie progresywne, świadome, jest bardzo dużo materiałów też na ten temat. I u mnie, i u innych osób. Ono ma bardzo mocny wpływ na rozbudowanie naszego układu nerwowego, sieci połączeń nerwowych i przekraczanie granic wymiarów. Nie tylko za pomocą OB, czyli wychodzenia z ciała, są jeszcze inne sposoby na to, bardziej bezpieczne, na przykład podróże ciałem mentalnym, bo można wychodzić różnymi ciałami, ale załóżmy podróże ciałem mentalnym, gdzie też możemy pewne rzeczy odczuwać, doświadczać, przeżywać, podróże świadomością. Oczywiście jak ktoś właściwie praktykuje OB i się tym zajmuje na co dzień i uważa, że to jest dla niego najlepsza technika i mu najbardziej jest bliska, to nie ma w tym problemu. Z tym, że po prostu inaczej ten proces przebiega. Pierw trzeba przejść przez pewne fazy snu i wychodzenie z ciała tak, jakbyśmy wychodzili fazami, czyli ta intensywność zaczyna się delikatna, coraz bardziej, coraz bardziej, żeby też przebić się przez świat astralny, przez różne wymiary otaczającej nas rzeczywistości, bo wychodzenie z ciała <clears throat> to nie jest temat śnienia. Można poprzez wychodzenie z ciała wejść w wyższe wymiary czasu i przestrzeni i wejść w świat snów, ale bardziej jest to wtedy świadome śnienie i podróże świadomością. <clears throat> Jest oczywiście taka możliwość, żeby wychodząc z ciała podróżować w świecie snów. Praktykując systematycznie z tymi tematami, z tematem śnienia, staje się ono bardziej naturalne dla naszego umysłu i ciała, dla naszej podświadomości. Powstaje tak zwany odruch automatyczny, że my zaczynamy więcej śnić, zaczynamy to śnienie mieć bardziej powiązane z naszą tożsamością. Zaczynamy widzieć więcej. Kiedy dochodzi do interpretacji snów, im <clears throat> masz wyżej, drogi słuchaczu, rozwiniętą świadomość, jesteś bardziej rozbudowaną istotą, jeśli chodzi o wiedzę ezoteryczną, twoje zainteresowania i twoją własną świadomość, <clears throat> będzie dotyczyło cię takie zjawisko, że część twoich snów nie będzie dało się wręcz zinterpretować za pomocą sennika, dlatego że sennik ma swoją kodyfikację i swoje zapisane słowa, wyrazy, określenia według symboliki masowej świadomości, czyli słów i kodyfikacji, która pasuje do większości społeczeństwa. Im bardziej wyjątkowy i bardziej indywidualny jesteś w tej grupie świadomości ludzi, tym twoje sny, twoje przeżywane doświadczenia będą wymagały głębszej interpretacji, bardziej indywidualnej, personalnej. To oznacza, że jeżeli w śnie pojawia ci się symbol parasola, albo pada deszcz, <clears throat> albo ktoś daje ci złotą monetę, lub też widzisz jakieś określone zwierzęta, powinieneś pierw sam zastanowić się, co te symbole po kolei dla ciebie oznaczają, także w jaki sposób się pojawiły, co wtedy czujesz, jakie są twoje przemyślenia. Te pytania możesz zadać swojej podświadomości, ale także swojej nadświadomości w czasie praktyk medytacji, jogi, ćwiczeń z relaksacją, kiedy pozwolisz sobie na jasno zrozumienie, czyli zdolność odczuwania i jasno zrozumienia informacji, bo we wszechświecie, nawet w twojej nadświadomości, podświadomości kryje się wiele odpowiedzi na pytania, które często sobie na co dzień zadajesz. Dlatego warto zaglądnąć w głąb siebie. Już według wiedzy naszych przodków sny miały ogromne znaczenie dla społeczeństwa, ponieważ służyły do kontaktu z przodkami, były naturalnym i są oknem do podróży między wymiarami, do otrzymywania wizji, przekazów, kontaktów z Bogiem, z siłami duchowymi, z samym sobą. Nie potrzebujemy do tego licencji, nie potrzebujemy nawet do tego pewnych kursów, nie potrzebujemy do tego pośredników. Czasami potrzebujemy pomocy i niektórych szkoleń, które pomogą nam wypracować tą zdolność, podpowiedzi, jak ominąć pewne błędy. Można stosować diety i produkty również, które pozwalają na zapamiętywanie lepszych snów. Podobno jednym z tych produktów, który też testowałem, po prostu jest to nasz pospolity żółty ser, który można zjeść w tostach albo po prostu na kanapce, który posiada w sobie substancję, która pomaga zapamiętywać sny i ona też pomaga mieć te sny bardziej wyraziste. W takim układzie warto sobie zaktualizować listę produktów, które zawierają substancje wspierające świadome śnienie bądź śnienie. Z reguły to będą też produkty, które nie będą ciężkostrawne, dlatego żółtego sera nie powinno się jeść po prostu stricte na wieczór, ponieważ jest on ciężkostrawny. Taką listę produktów postaram się umieścić pod tym filmem, ale proszę też w komentarzach podawać Wasze sposoby, podpowiedzi, co Wam pomaga, jakie techniki, jakie sposoby, jeśli chodzi o ten właśnie aspekt śnienia. Sny też mogą wpływać na naszą manifestację, dlatego że zasypianie z intencją odpowiednich marzeń, kreacji, potrzeb i pragnień może powodować to, że one się nam będą śnić. A to może powodować przechodzenie między wymiarami tych energii, które będą nam pomagać w manifestacji tychże pragnień, pomysłów, marzeń i przenoszenia ich na ziemską rzeczywistość. To jest bardzo pomocne, bardzo dobrze to działa. Pamiętajcie, że w stanie snu, zwłaszcza świadomego, nasze fale mózgowe się zmieniają. Często fale teta, nie mówiąc już o falach alfa, ale często te fale teta mózgu, które odpowiadają za nasze dary, potencjały, możliwości parapsychiczne, one często się najbardziej uruchamiają właśnie w czasie śnienia lub głębokiej medytacji. Więc sny są też takim rodzajem portalu, rodzajem przestrzeni, w której możemy świadomie nad sobą pracować, nawet rozwijać się. Nasze łańcuchy myślowe, nasze przemyślenia, nasza intuicja i instynkt będzie zdecydowanie inaczej działał, ponieważ nasz umysł analityczny się wycisza, a wyższa logika się uruchamia. Więc często znani odkrywcy, twórcy, Leonardo da Vinci, Edison, Einstein, Nikolaj Tesla, Maria Curie-Skłodowska, tak przypuszczam, oraz wielu innych osób. Jeżeli macie jakieś jeszcze przykłady, to proszę je wymieńcie. Na pograniczy snu i jawy miało najlepsze pomysły, ponieważ wtedy doświadczali tego olśnienia, przebłysku tych różnych wymiarów, tylko często zapominali te sny, ponieważ na granicy snu i rzeczywistości, jeśli nie zaśniesz, to wchodzisz świadomie w ten stan głębszej medytacji, śnienia, a jeśli zaśniesz w czasie medytacji, to po prostu to zapamiętywanie snów, to przeżywanie ich inaczej się odbywa. W czasie głębokiej relaksacji te rzeczy i pomysły bardzo fajnie przychodzą. Trzeba nauczyć się, praktykując systematycznie, później notować te rzeczy zaraz po obudzeniu czy wyjściu z głębszej medytacji. To wymaga pewnej praktyki, jest po prostu różnica między naszą duszą, świadomością, a ziemskim umysłem i ciałem w zapisywaniu tych informacji i ich przetwarzaniu. Jeżeli macie ochotę dowiedzieć się więcej, na moim kanale YouTube znajduje się rozdział cały poświęcony snom, a także warsztaty, które sprzedaję, które są związane ze śnieniem pod jego różnymi poziomami.
Więc tam jest część, bodajże 5 części o snach, świadomym śnieniu, różnych moich eksperymentach, doświadczeniach. Zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteś zainteresowany wsparciem mojego kanału YouTube oraz mojej twórczości, teraz możesz to zrobić. W opisie pod filmem znajdziesz link do wysyłania darowizn na konto PayPal. Dziękuję serdecznie za wszystkie darowizny i pozdrawiam. Artur Sierocki, Zegar Życia.